Elo widzowie, z tej strony Tobiasz Dream, będziemy się bili z jednym tajemniczym kolegą, na pewno już go znacie, jak oglądaliście odcinki. Będziemy się tam bili, o widzicie tą dziurę tam z innymi graczami i z tym tajemniczym kolegą, tu będziemy się bili 1v1. Ja mam lagi trochę. I ten, zostawcie suba i lajka, nie zmuszam, ale zostawcie, czekamy na niego. A jak czekamy, to my się tam chwilę pobijemy. Mam mega lagi, popatrzcie. O, o, ale bomby dostawałem. Nie, zginąłem. O, chodź! Tajemniki.
Siema!
Chodź!
Siema, naprawdę jestem tajemniczy.
Poznajecie, to chodź tu.
Nie muszę mówić, jak się... Ej, niech się nie teknąć. O.
Ale mam lagi.
Dobra, no to nie się sam.
Przegra, bo on słaby.
Teraz to jest
A i ja nie miecza nie miałam przez chwilę.
Ej, o nie, ty mi pierwszy kryta dałeś, to jest, to ja się nie żyję. Bo to pierwszy kryta da... No nie, no nie, już padłem.
Ale to, widzicie, ja mam lagi, ja przegrywa.
Dobra, teraz jesteś dojechany.
Kółko klikaj.
Dojechany jesteś, dojeżdżany.
Dobra, on mnie dojeżdża, widzowie.
A ja cię dojeżdżam, no. Jak nie mam mówić, że jesteś niedojeżdżany, bo ja na lodzie byłem. To jest bez sensu. To fall damage jest, więc...
Nie, tu nie ma już teraz. Na tej nie ma na śniegu.
Nie ma fall damage'a?
Bo to śnieg.
No jest.
Ale głupek przedostało full damage.
No właśnie.
Uj, uj, uj.
O, ale kryciki piękne! To kryta dostałeś?
Ej, ale ja mam lagi.
No i dobrze, właśnie to mi ułatwia wszystko.
No wiem.
Patrz. Dobra, dawaj jeszcze raz, dawaj.
Widzowie, teraz trzeba go pokonać z tymi lagami.
<laughs> Ja nie lecę, ja teraz idę z ciebie pójdę zmęczenie takim dekiem. O kurde, pierwszym dałem. Ale ja ci dam kryta.
No i... A ja nie widzę, gdzie ty jesteś.
Masz coś takiego, o kurde, 3, 3, 3, 3. Ty nie masz...
Ej, ja dostałem...
Ej, serio masz takie lagi ogromne. Ja widzę. <laughs> Już takie...
Chodź na inną mapkę.
Co?
Dobra, widzowie, to była pierwsza część krótka. Będzie zaraz długa, więc do zobaczenia.